Doktor Agnieszka Jagiełło- Gruszfeld, onkolog specjalizująca się w leczeniu raka piersi. Jeśli zachorujemy albo jeśli ktoś wykryje u nas chorobę nowotworową, jakie są pierwsze kroki? Czy w ogóle wpadać w panikę i przerażenie?
No zdecydowanie nie wpadać w panikę. Panika niczemu nie służy. Trzeba do tego podejść metodycznie, tak jak do każdej innej choroby. W tej chwili, no niestety, co trzecia osoba w Polsce kiedyś tam w swoim życiu może zachorować na chorobę nowotworową. W związku z tym to jest choroba populacyjna. <clears throat> I należy do niej zachować dystans, tak jak do każdej innej choroby nadciśnienia tętniczego, cukrzycy, choroby nerek i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście przede wszystkim należy zgłosić się do dobrego ośrodka onkologicznego. Pacjenci myślą sobie, że fajnie jest się leczyć tam, gdzie jest klimatycznie, mało ludzi, luźno, bez kolejek i tak dalej. Oczywiście z punktu widzenia pacjenta ja rozumiem te oczekiwania, ale na ogół dobrzy lekarze, dobrzy onkolodzy i sprzęt, który potrafią ci onkolodzy wykorzystać, jest w ośrodkach takich, które pełnią rolę przewodnią w danym województwie, czy też nawet w kraju. I to są ośrodki duże, w których leczy się bardzo dużo pacjentów. Ja naprawdę mam taki apel, nie bójmy się tych ośrodków dużych. Pani pytała, czy pacjent musi jednak czasem wziąć swój los w swoje ręce. Otóż tak. Generalnie nie możemy pozwolić na to, żeby system nami kierował. I myślę, że tak naprawdę również w tych krajach bardzo bogatych nie jest tak, żeby pacjent całkowicie odpuścił i nie zwracał uwagi, co się z nim dzieje, żeby go ktoś prowadził za rękę. Każdy musi dbać o swoje zdrowie, o swoje życie, bo to jest jego życie i nikt poza nami lepiej o nas nie zadba.